Dzień dobry, zapraszam. Dzięki uprzejmości właścicieli tego mieszkania, jednocześnie moich klientów, mam okazję pokazać Państwu projekt, który ostatnio ukończyłam oraz mieszkanie, które stworzyliśmy wspólnie z nimi. To mieszkanko jest bardzo małe, ale myślę, że jest w nim kilka bardzo ciekawych rzeczy, ciekawych elementów, które warto pokazać. Zaczynając tutaj od wejścia, właściwie tak jak widzimy, od razu przenieśliśmy się do części dziennej, tego mieszkania, która jest niewielka, składa się z dwóch części. To jest część kuchenno-jadalna i część wypoczynkowa. Część kuchenno-jadalna została tak skomponowana, żeby na pierwszym planie była jej funkcja właśnie jadalna, dlatego że dla klientów bardzo ważne jest przyjmowanie gości i dużo czasu spędzają tutaj ze swoimi przyjaciółmi. Dlatego ta część jakby została tutaj przedstawiona w roli głównej. Jako stół możemy zobaczyć, że stół jest pięknie zrobiony, specjalnie w wymiarach także do tego mieszkania, zrobiony przez lokalnego rzemieślnika. Myślę, że tutaj jest prawdziwą ozdobą. Drugą rzeczą, na którą tu warto zwrócić uwagę, jest sama kuchnia, która właściwie składa się z dwóch takich sfer. Sfery przechowywania, która została skomponowana tak jak całe przechowywanie w tym domu w taki sposób, aby optycznie nam jak najmniej rzucała się w oczy. Te meble zostały pomalowane na kolor ścian i kryją w sobie wszystko, co właściwie jest konieczne, a nawet nad, tylko tutaj możemy w tym miejscu zobaczyć, że mamy nawet suszarkę do bielizny, która nie zmieściła się może w łazience, ani nie ma tutaj też pomieszczenia gospodarczego, więc to jest szczególnie ważne. Zwróćmy teraz uwagę na tą część kuchni, która została w taki sposób skomponowana, żeby właściwie jak najmniej sugerowała, że jest kuchnią, tak? Ten mebel bardziej przypomina dużą komodę niż tak naprawdę mebel kuchenny. Został wykonany z drewna przez rzemieślnika z bardzo dużą starannością. Także to, że zrezygnowaliśmy z tradycyjnego ustawienia szafek kuchennych nad blatem, spowodowało, że zrobiło nam się bardzo duże miejsce na eksponowanie sztuki. Tutaj gospodarze, którzy no, nie boją się łączenia różnych stylów i elementów, łączą bardzo różną sztukę. Tu mamy do czynienia z wysoką sztuką, mamy piękny obraz, który został wygrzebany gdzieś na strychu rodzinnym, a także tutaj, jak potem zobaczymy w części wypoczynkowej, sztukę stworzoną przez młodą artystkę. Także ten element tutaj jest bardzo ważny i sprawia, że goście, którzy tutaj siedzą i rozmawiają, nie mają poczucia, że są w kuchni, tak? Że są w kuchni, że są goszczeni w kuchni.
Teraz tutaj można zwrócić uwagę na to, co mówiłam, czyli na łączenie różnych elementów, że mamy tutaj rzeczy rzemieślnicze, mamy masową produkcję w różnych odsłonach i łączenie właśnie rzeczy zrobionych z masowej produkcji z bardziej wyszukanymi elementami, często jednostkowymi. Przechodząc do części wypoczynkowej, możemy zwrócić uwagę na to, że telewizor został tutaj w taki sposób umieszczony, żeby nie rzucał się w oczy od wejścia, a także dla gości, którzy siedzą przy stole, żeby nie był widoczny, a jednocześnie, żeby z tej dużej sofy, która się zmieściła w tym małym skądinąd pomieszczeniu, było miejsce i żeby była wygoda oglądania. Jeszcze innym detalem, na którym chciałabym Państwa uwagę zwrócić, jest podłoga, która jest ciemna i nawiązuje do ułożenia desek na patio, na balkonie. Też tutaj w letnie dni ta przestrzeń przy otwartych, rozsuniętych drzwiach może sprawiać wrażenie takiego łagodnego przejścia. Kolejnym pomieszczeniem jest sypialnia. Sypialnia jest urządzona z bardzo dużą elegancją. Tutaj ważnym elementem tej sypialni jest tapeta. Tapeta jest z firmy Morris & Co. To jest wzór, który jest zdecydowanie kojarzony z stylem Arts and Crafts, ale poprzez to, że tło jest błyszczące, co nie jest typowe dla tego stylu, bardzo dobrze się komponuje w tym eleganckim wnętrzu. Widzimy tutaj także bardzo piękny mebelek, ciekawą lampę, no i także zupełnie z innej jakby strefy, czy sfery, czy rodzaju rzemieślnicze lustro, które jest ręczną robotą rzemieślniczki, bardzo piękne i podkreślające tą niepowtarzalność tego miejsca. Zwróćmy uwagę też na włączniki, które wszędzie są bardzo starannie dobrane i robią bardzo przyjemny efekt. Ostatnim pomieszczeniem, które będziemy chcieli obejrzeć, jest łazienka, która jest niewielkim pomieszczeniem, ale zrobionym z wielką dokładnością i z wielkim takim staraniem i z zwróceniem uwagi na detal. Kafle w łazience przypominają kamień, są też w ten sposób ułożone. Kontrastują z granatowym kolorem ścian, który tutaj w tym jasnym mieszkaniu też robi duże wrażenie. Elementem, który robi tutaj też bardzo dużą robotę, to jest zabudowa. Ona jest duża, mieści bardzo wiele rzeczy, wiele elementów. Na przykład w tym miejscu jest schowana pralka.
Także nie bardzo nietypowo i zabudowa jest bardzo głęboka i tego jakby tutaj z powierzchni, z tego miejsca, w którym my jesteśmy, tego nie widać. Być może ktoś, kto wie, co się mieści za tą ścianką, będzie się domyślał, że tam jest jeszcze sporo w głąb. Dlatego, że tutaj w nietypowy sposób lekko cofnięty umieściliśmy geberit, na nim podwieszaną toaletę, która przez takie ułożenie nie traci na komforcie użytkowania, ale otwiera nam wejście do przestrzeni prysznicowej i pozwala z prysznica korzystać w sposób nieograniczony i bardzo wygodny. Dlatego myślę, że to jest dość fajne miejsce. No może na uwagę też zasługują zarówno przeskalowana lampa, jak i detal przy suficie, który także jakby podkreśla elegancję całego mieszkania, a szczególnie właśnie tego malutkiego pomieszczenia, którym jest łazienka. Że to wszystko chyba tutaj. Także dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że to mieszkanie się spodobało i może kogoś zainspiruje do zrobienia czegoś przyjemnego.